Na dzisiejszym pikniku pod tytułem Majówka na zdrowie szczecinianie mogą dowiedzieć się o różnej profilaktyce, między innymi o profilaktyce chorób zakaźnych.
Jest to miejsce, które sprzyja spacerom rodzinnym. Jest to sobota, czyli dzień dla wielu osób wolny od pracy i myślę, że spotkanie się z tyloma specjalistami, taki okazjonalny pomiar ciśnienia tętniczego bądź poziomu cukru może nam rozświetlić kwestię naszego zdrowia.
W dniu dzisiejszym można było uzyskać porady lekarzy specjalistów. Prezentowały się przychodnie, mowa była o szczepieniach przed sezonem turystycznym, gdzie jadąc w różne kraje tropikalne trzeba się w sposób właściwy zaszczepić. Można było w tym punkcie uzyskać. Staramy się przekazać mieszkańcom Szczecina możliwości prozdrowotnych zachowań, możliwości uniknięcia wielu chorób przewlekłych, chorób nowotworowych.
W Mamobusie wykonano 60 badań.
No pięknie, po prostu brak czasu, praca, to umożliwia właśnie tak sympatycznie spędzenie chwili i zbadanie własnej krwi. No po prostu praca nad sobą, żeby uważać, co się je, skontrolowanie organizmu.
Wielka sałatka owocowa była przygotowywana, później była degustacja wśród uczestników, promująca jedną z zaleceń Europejskiego Kodeksu Walki z Rakiem. Spożywaj, jedz 5 razy dziennie warzywa i owoce.
Chcielibyśmy tą imprezę powtórzyć w roku przyszłym i kontynuować, przyjąć, że maj jest takim tradycyjnym miesiącem, który jest poświęcony zdrowiu. Będziemy szukać nowych tematów. Mamy oczywiście gwiazdę sezonu, czyli dnia, czyli na koniec dzisiejszej imprezy będzie zespół De Mono.
Jest bardzo sympatycznie, jest przyjemnie, jest słoneczko, jest ciepło, fajna atmosfera. Bardzo przyjemne panie, które pobierają krew i robią badania. Jest to po prostu fajna impreza.